Biblia niestety traci na tym, że Kościół ma bardzo słaby P R, bo ona jest niepotrzebnie trochę utożsamiana z Kościołem katolickim.
Na, na, nie, na pewno jest tak, że Kościół trochę tak sobie zagarnął Biblię, tak?
Mhm.
Że Biblia jest tylko moja i tylko ja mogę się wypowiadać autorytatywnie na temat Biblii, nie? I Kościół zamyka czasem usta, nie wiem, ludziom, którzy chcą coś innego powiedzieć o Biblii albo co się komuś, co się Kościołowi nie podoba. To faktycznie jest pewien, powiedziałbym, pewien błąd, bo Biblia jest tekstem, jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to Biblia jest tekstem od Boga do człowieka, tak?
Mhm.
I do każdego człowieka. To jest list, czasem się mówi list Boga do człowieka. Nawet jeżeli ktoś jest, powiedzmy, niewierzący, to to jest tekst tak ważny kulturowy, że warto gdzieś tam, powiedzmy, podjąć, czytać. Mamy chociażby u Koheleta też takie fajne, ja właśnie piszę komentarz do Koheleta i tam w trzecim rozdziale jest taka cała medytacja o czasie.
Mhm.
I Kohelet jest świetny, w ogóle to jest tak radykalny filozof i on mówi na przykład coś takiego. Na wszystko w życiu jest czas. Przyjmij to, co czas daje. Jest czas umierania, czas rodzenia, jest czas smutku, jest czas radości.
Mhm.
Masz w swoim życiu gorsze momenty, będziesz je miał. Masz w swoim życiu lepsze momenty, też będziesz je miał, nie? Że jakie to jest fajne, jak to jest uwalniające, że ja nie, nie nad wszystkim muszę mieć kontrolę, że ja nie wszystko muszę robić tak, jak ja bym chciał, nie? To jest pewna zgoda na rzeczywistość, nie?